Hejo, witajcie w programie Dlaczego? Dziś na celownik bierzemy zwierzaki. Na pierwszy ogień pójdą papugi. Dowiemy się, dlaczego papugi mówią. Dzieciaki, oddaję Wam głos.
Papugi mówią dlatego, że bo słyszą ludzkie dźwięki i wtedy naśladują ludzkie dźwięki po prostu.
E, tak, tak w ogóle to ja nie wiem, czy te papugi mówią, bo tak często to w ogóle to w bajkach mówią, ale no nie wiem.
Myślę dlatego, że tak się urodziły.
Dlatego, że mają wyszkolony język, tak jak ludzie.
Okej. A teraz podkręcamy wiek do góry i zobaczymy, jak na to pytanie odpowie młodzież.
Chcą wyrazić to, co najpiękniejsze na tym świecie.
Bo uczą się od ludzi.
Nie wiem, może potrzebują z kimś czasem porozmawiać.
Naśladują ludzi. Nie mają nic lepszego do roboty.
Żeby ludzie mieli z kim rozmawiać.
Bo się tego nauczyły.
Bo chcą z kimś pogadać.
Żeby nie tylko ludzie mogli mówić.
Podobno im człowiek starszy, tym jest mądrzejszy. Sprawdźmy to. Podkręcamy wiek jeszcze do góry i pytamy o zdanie ekspertów.
To my sobie tak tłumaczymy, że papugi mówią, ale one tak naprawdę udają, że mówią, a ściślej one naśladują głos człowieka, nie zdając sobie sprawy jakby do końca sensu wypowiadanych słów. Że papugi lubią być w grupach, a z reguły, kiedy my je hodujemy, to nie są w grupach, tylko są wśród nas. To naśladują nas, nasze głosy, traktując je po części jako ich głosy. No i tym samym wychodzi jakby forma dialogu, że sobie rozmawiamy. Ale z rzadka się zdarza, że to, co one wypowiadają, jest rzeczywiście trafione w jakąś tam sytuację, że my pytamy się dzień dobry, a ona nam odpowie dzień dobry. Niekoniecznie ona nam może odpowiedzieć do widzenia, co nie wynika z ich poczucia humoru, tylko po prostu z ich chęci powiedzenia do widzenia.
Ech, no tak, to była bardzo wyczerpująca odpowiedź. <clears throat> Mam nadzieję, że nie wyczerpała Was do końca i jesteście ciekawi drugiego pytania. Dlaczego chomiki chomikują jedzenie?
Chomikują? Mm.
Może boją się, że ktoś ich nie dokarmi?
Bo boją się, że ja je zagłodzę. Już miałam taki przypadek. I schudły strasznie, bo one są takie okrągłe, takie pulpeciki małe dwa. Ale raz jak przez trzy im nie dałam, bo zapomniałam, bo się skończyło i nie miałam e, czasu kupić jedz- jedzenia dla nich. I te, i normalnie zrobiły się takie chudziutkie, ale nie, zaczęły właśnie dużo chomikować, miały takie, te, takie worki. I ten, i jak y, przyniosłam jedzenie, nasypałam i to się zaczęły tak rzucać na siebie.
Nie wiem. A.
<laughs> Bo tak jak nasza koleżanka ich nie karmi, <laughs> to żeby miały później coś jeść.
Bo pewnie są głodne.
No zapas, żeby mieć zapas potem, jak nie mają jedzenia.
No jak w zimie nie, nie ma pożywienia, to chyba tak.
Bo są chomicze.
No bo nie mogłyby go pajęczyć.
Chomiki tak zostały, tak stworzone były przez Pana Boga i Pan Bóg im tak dał ich naturę.
Bo mają duże policzki.
Żeby miały na potem.
Żeby miały co zimą jeść.
Nie mam pojęcia.
Bo taką mają tradycję rodzinną.
Bo są pazerne.
No bo zbliża się sroga zima.
Ponieważ chcą się popisać, jakie mają wielkie policzki i jak dużo mogą tam zmieścić jedzenia.
Pięknie zachomikowałam jedzenie. Dlaczego to zrobiłam? Zapytajmy chomika. Eksperta. <laughs> Zapytajmy eksperta.
Dlaczego chomiki chomikują jedzenie? I właściwie z tym pytaniem zwracam się do chomika, który podejrzewam, że nie zdradzi nam tej swojej tajemnicy, aczkolwiek absolutna prawda. No, chomikują ile wlezie i to nawet więcej niż powinny. Bardzo często te jedzonka wręcz psują się, bo lubią chomikować. Chomikują nie tylko na tej zasadzie, że gdzieś utykają w swojej klatce czy w swojej norze, ale one mają takie torby na zakupy i te torby są w policzku. Każdy policzek to jest duża torba, więc jak chomik idzie gdzieś tam i znajdzie coś smakowitego, jakieś ziarenka, to oczywiście od razu do tych toreb pakuje ile się da, dosłownie, że sprawia wrażenie, jakby był spuchnięty z lewej i z prawej strony i potem szybciutko idzie do swojego gniazdeczka, łapką wypycha z tych swoich woreczków te zapasy I to jest właściwie związane między innymi z faktem, że chomiki zasypiają w okresie zimowym. Jak one zasypiają w okresie zimowym, to co jakiś czas się wybudzają i wtedy nie ma szansy na zdobycie jakiegokolwiek pokarmu, więc w swoich norkach mają zachomikowane ziarenka, czy jakieś kłącza, czy jakieś inne pędy. No więc to jest szansą ich przetrwania. Tak po prostu mają. Przezorne zwierzaczki.
Słyszycie? To cykanie? Hmm? Teraz dowiemy się, dlaczego świerszcze cykają nocą.
Świerszcze cykają w nocy dlatego, bo pewnie tak lubią.
Mm, bo tak lubią.
Bo to jest ich styl taki, że cały czas cykają.
Bo im się tak podoba.
Mm, bo mają na tle światło.
Żeby było je słychać, żeby ktoś zwracał na nie uwagę.
Bo nie potrafią mówić.
Bo chcą zwołać ich koleżanki.
Dlatego, bo noc jest cicha i słychać, jak świerszcze cykają, żeby ze sobą porozmawiać.
One no jakby grają na skrzypcach, to jak wtedy, kiedy chcą. No, czasem, czasem w dniu, czasem w nocy.
Jak się okazuje, odpowiedzi na to pytanie jest więcej. Zobaczmy.
Ponieważ wstydzą się cykać między sobą w dzień.
Bo lubią.
Lubią tańczyć?
No to taki podryw.
Bo chcą, żeby było je słychać.
Bo grają koncerty dla innych zwierząt.
A co na to ekspert?
Świerszcze cykają różnie. Cykają czasem w nocy, jeśli to są nasze świerszcze domowe, bo jest taki gatunek świerszcz domowy i mieszka sobie w domku, naszym domku. Natomiast są też świerszcze polne, które występują na łąkach i one cykają sobie wtedy, kiedy jest cieplutko, kiedy jest słoneczko i kiedy jest przyjemnie. I one z tej radości po prostu tak ekspresyjnie wydają różne ciekawe dźwięki. A te dźwięki wydają troszeczkę tak jak w różnych bajkach, dosłownie mają swoje tajemnicze skrzypeczki. My tych skrzypeczek czy skrzypeczków nie widzimy. Te skrzypeczki to są pewne elementy ich skrzydeł i jeden element skrzydeł to ma taki charakter jakby piłki, a drugi ma takie ostrej krawędzi. Jak one pocierają tymi skrzydełkami, to wtedy wydają dźwięki. To są zwykle dźwięki w takich wysokich tonacjach, więc na bliższe odległości one są dosyć nieźle słyszalne. Na dalsze już troszeczkę, troszeczkę gorzej. Zresztą my tutaj mamy też świerszcze, ale te świerszcze są na razie przedszkolakami, w związku z tym one nie wydają głosów, bo podobno ryby i dzieci głosu nie mają. Podobnie jest ze świerszczami, jak są dziećmi, to głosu nie mają. Dopiero jak trochę podrosną, to wtedy się zaczynają odzywać, ale to są takie trochę archaiczny model.
Czyli stary model polegający na tym, że chłopcy się odzywają, a raczej mężczyźni, czy precyzyjniej samce, a dziewczynki są cichutkie. Bo samce odzywają się, żeby śpiewać jak najładniej, takie swoje serenady, żeby kusić potencjalną małżonkę. Przyjdź, przyjdź, ja śpiewam bardzo ładnie, zagram ci kolejną serenadę. To tak jak w dawnych czasach na mandolinie grało się pod balkonami pięknych kobiet, prawda? I kusiło się je, żeby wyszły na ten balkon.
To już wszystko w dzisiejszym programie. E, Moja mózgownica paruje od nadmiaru wiedzy, już nic nie myślę. Do zobaczenia za tydzień.
Możemy? No już koniec.
Ale to jeszcze, ale, ale ko- koniec? Ale?